Tak.
To jest przerażające. A to jest też książka o języku, bo książki Wita Szostaka są w ogóle o języku. I też widzisz, tyle jest rzeczy, które chcę jeszcze poruszyć. Forma, brak akapitów, brak wyjustowania. Wiesz, jak na początku mnie to drażniło, nie? Ale ja już oczywiście znam ciebie i wiem o tym, że nic nie jest przypadkowe. Aczkolwiek byłam ciekawa, bo mówię, nie, do takiego poziomu to nawet nie mogłeś dojść, że robisz, że wyłapałam bodajże trzy czy trzy literówki. Zamianę słów, czeskie przejęzyczenia.
Mhm.
Powiedz, to było celowe?
Wiesz, to musiałbym zobaczyć, o które wyrazy chodzi, bo być może tam jest kilka błędów świadomych, ale być może to są po prostu błędy, które gdzieś wymknęły się spod kontroli, prawda? Więc tutaj nie chcę sprawiać wrażenia wszechwładnego demiurga, który, prawda, wszystko nad wszystkim zapanował.
Aha.
Trudno mi teraz jakby no, do tego się jakoś tak odnieść.
Bo to mi strasznie wpadało, wiesz, kaleka duzynka.
Tak, to jest świadome przekręcenie.
No właśnie.
Tak, to jest świadome przekręcenie, bo to jest daleka kuzynka, kaleka duzynka jest jakby jakaś wewnętrzna gra słów między
Tak. Tak.
dwojgiem bohaterów. To jest świadome. Brak justowania był moim wielkim marzeniem od wielu lat. Ja mam takie doświadczenie bardzo ważne dla mnie, no teraz jako wspomnienie, ale przez lata było dla mnie ważne gdzieś tam tak też czytelniczo. Taka dziecięca w połowie podstawówki lektura Władcy Pierścieni. I miałem drugie polskie wydanie, które było właśnie tak, taki był skład zrobiony, jak teraz mają rumowiska, czyli nie ma wcięć akapitowych, nie ma justowania do prawej strony, nie ma dzielonych wyrazów. I zawsze chciałem mieć jedną książkę wydaną właśnie w ten sposób, żeby to był taki cichy hołd dla tej książki, która teraz już nie odgrywa w moim życiu jakiegoś wielkiego znaczenia, ale odgrywała i mam duży sentyment do tamtego wydania. I stwierdziłem, że tutaj, kiedy jest to książka o rzece i ten margines poszarpany będzie wyglądał jak taki rzeczny meander, to będzie wyglądało jak taki zupełnie naturalny ornament.
Tak.
Gdybym tutaj dał ornament meandra, to byłoby pretensjonalne. Ale skoro jest to niewyjustowane, bardzo ładnie to się wszystko zbiega. I jeszcze jest trzeci powód, który się tutaj nakłada i stwierdziłem, jak odkryłem te trzy powody, stwierdziłem, to nie może być już inaczej. Trzeci powód jest taki, że ta książka jest takim moim powracaniem do prozy po szczelinami. Więc jest to takie symboliczne dobieganie do tego prawego marginesu, który jeszcze nie jest osiągnięty, ale już się rozprzęża z tego wąskiego światła, prawda, które jest w poezji, czy w tej formie wierszowanej, dochodzi już do tego, także jakby jestem w fazie przechodzenia do prozy i to już jakby jest taki moment, już prawie sięgam tego prawego marginesu, tak jak zwyczajnie się w prozie powinno robić.
To dziękuję za to wyjaśnienie, bo wpadłam tylko na ten drugi pomysł, bo oczywiście, że tutaj jak będziecie czytać, to zobaczycie tę terminologię i że to o to chodzi, ale poczekaj, bo coś mi uciekło, a to było bardzo ważne, o co jeszcze chciałam zapytać w kwestii tego, aha, że to, o czym mówiliśmy przed chwilą, że właśnie nie niszcz, że w języku jeszcze to zostało, to wiesz, jaka była moja pierwsza myśl? I też sobie zadałam pytanie, ale czyja to jest myśl? Czy to jest moja myśl? Czy przekonań? Czy z tego, że tak usłyszałam w dzieciństwie i wyszło mi, że z tego, co usłyszałam, czyli z języka. Bo jak ja to zobaczyłam, na początku to było, oczywiście wiedziałam, że to jest celowe i była pierwsza myśl. Jakie zmarnowanie papieru.
Rozumiesz, nie wiesz, o co chodzi.
Tak, tak. Tak, to no, nie była aż taka wielka znowu oszczędność, ale rzeczywiście jakby jest coś takiego. No i tu są puste miejsca zostawione, tak, nie wydrukowało się do końca, więc także są też takie puste, światło jest też czasami.
Tak, tak.
No ale i tak pocieszam się, że tak jak zmarnowany był papier szczelinami, to rzadko kiedy, <laughs> prawda? Co też nie jest przytykiem do przyjaciół poetek i poetów, prawda, którzy tak na co dzień robią, ale proza pod tym względem jest bardzo oszczędna.
Tak, oczywiście, oczywiście. No ale dla ciebie zawsze właśnie ta forma, ten język, to jest jakby, nawet nie wiem, czy nie ważniejsze od opowieści.
Ale wiesz, bo to wszystko służy opowieści, to znaczy mnie nie interesują puste eksperymenty, bo to jest trochę tak jak rozkładanie już pawiego ogona, co ja jeszcze potrafię zrobić, tak, a może wierszem napiszę, a może tym, tylko ja ciągle szukam jakiegoś innego wejścia w opowieść i mam nadzieję, że te nowe wejścia odsłonią coś, czego bym nie zrobił, gdybym to odpowiedział normalnie, cokolwiek znaczy normalne opowiadanie historii, że mamy tyle normalnie opowiedzianych historii, które być może dlatego, że czytamy setną normalnie opowiedzianą historię, jesteśmy na nie już głusi, ponieważ one nam nie otwierają nic. Bo są te wszystkie frazy, zaoponował, powiedział, odrzekł, odchrząknął, zmarszczył brew, rozumiesz, wstał, wstała, usiadł i tak dalej. Rozumiesz, my to czytamy tyle razy, że to już my prześlizgujemy się wzrokiem. Więc ja jako pisarz potrzebuję oporu, materii i wydaje mi się, że czytelnik, pewien typ czytelnika i czytelniczki potrzebują pewnego oporu, żeby się zatrzymać nad czymś i dzięki temu odkrywają coś, czego by nie dostrzegli, gdyby ta opowieść się toczyła w taki zwykły sposób naturalny, prawda, powiedzmy sobie.
Ale od czytelnika też, to jest wymagający czytelnik, bo myślę o świecie, w którym teraz funkcjonujemy, świecie TikToka, świecie krótkich informacji 30-sekundowych, że wymagasz, bo twoje zdania są czasem na pół strony.
Są narracje tutaj z długimi zdaniami, są takie z krótkimi. Też te długie zdania są różnie, różnie robione. W tej jednej narracji są robione tak, że jest tam masę dygresji, takich meandrów, ale są też takie jak monolog babci Heleny, gdzie tam na przecinkach ona przez dwie, trzy strony potrafi mówić, ale jednocześnie z pewnym takim oddechem i rytmem, że wydaje mi się, że to jest mniej męczące niż takie właśnie meandrujące zdania, kiedy po jakimś długim meandrze wracamy do głównego nurtu i przypominamy sobie, co było, od czego się ta dygresja zaczęła. To jest chyba bardziej męczące. Chciałem, żeby tu też różne języki doszły do głosu, więc też różne okresy zdaniowe, różny rytm narracji, tak jak, wiesz, no tak jak znowu...
No i różne języki, no bo starasz się jednak, babcia inaczej mówi.
Tak, więc babcia mówi inaczej. Zresztą babcia, która była redaktorką, prawda, i korektorką, też ma ten język też specjalnie wyćwiczony i też jakby z innej perspektywy tutaj jakoś też przemawia niż...
Chociaż też zabolało ją to, popatrz, ma świetnie wyćwiczony, ale pisać nie umiała. Czyli nie umiała wejść w język, nie miała swojego języka.
Tak, to gdzieś tam też pobrzmiewa, prawda, i tak czasami, tak czasami bywa, prawda, ja też tam świetnych redaktorów, którzy mówią, że sami nie byli w stanie niczego napisać, albo nawet jak piszą, to mówią, że no, w gruncie rzeczy nie są pisarzami.
A powiedz, dlaczego metafora rzeki, bo to mnie ciekawi. Bardzo dużo książek powstało w ciągu ostatnich 2 lat. Nazwę je rzecznymi.
U mnie pierw była rzeka, to znaczy pierw pojawiła się metafora rzeki, zacząłem pisać esej filozoficzny o rzece i to jest ten esej, który jest wpleciony w tę powieść. Albo, i tutaj wejdę w dygresję meandrującą, formalnie nawet jest tak, że pierwszy i ostatni fragment tej książki pochodzi z eseju, w związku z tym można powiedzieć, że powieść jest wpleciona w esej, prawda? Bo to jest tak, że nie rusza opowieść i nagle pojawiają się dygresje dyskursywne, tylko zaczyna się refleksja nad rzeką i nad powieścią, a potem się pojawia dopiero opowieść jako pewna rodzaj ilustracji. Mimo że żeby nie przestraszyć czytelników, eseju jest dużo mniej niż opowieści. Ale pierw był esej o rzece i ja myślałem o tym w perspektywie eseju filozoficznego, a potem stwierdziłem, że tak zaczynam pracować, tak uruchamia moje myślenie o powieści, o opowieści, o języku, o formie, że w naturalny sposób niejako wytrysnęły kolejne źródła, które wplotły się w to w czysto fabularne, prawda? Więc w tym sensie to była pierwsza rzeka. Oczywiście jest coś takiego, że teraz to jest jakiś taki znak czasu, prawda, że ten temat rzeki staje się istotny. Myślę, że mam wrażenie, to nie jest moda, bo moda to jest coś, co przemija i potem nawet nie wiemy, dlaczego to było modne. A tu jest coś, co jest bardziej istotnego, to znaczy rzeka jest jednocześnie tym czymś, co nam zagraża, bo powodzie, bo Wrocław w 97 roku i tak dalej, a jednocześnie czymś, co jest strasznie kruche, bo my możemy tej samej Odrze zagrozić na przykład poprzednie wakacje w 22 roku, prawda?
Właśnie o tym myślałam, nie? Właśnie myślałam, że to częściowo też odpowiedź.
I to jest żywioł, który z jednej strony wydawał się uregulowany, potem żywioł, który okazał się zupełnie niepodlegający naszej woli i wreszcie żywioł w tym biologicznym wymiarze, prawda, życia rzeki, który możemy zniszczyć, prawda, kilkoma nieuważnymi decyzjami dotyczącymi, nie wiem, spuszczania ścieków i tak dalej i nagle potrafimy zabić całą rzekę, prawda? Więc wydaje mi się, że rzeka jest takim papierkiem lakmusowym, którym pokazuje nasze trudne, dwuznaczne relacje ze środowiskiem, bo jeszcze ma w sobie ten archaiczny element naszego lęku przed przyrodą. Kiedy nagle wzbiera rzeka i w Krakowie podchodzi pod most Dębnicki, to wszyscy, prawda, czekamy, zniesie ten most, nie zniesie, wyleje, zaleje i tak dalej. Więc to jest jedyny żywioł, którego jeszcze się boimy tak naprawdę, tak mi się wydaje. Mamy poczucie, że tych rzek być może niedługo nie będzie, kiedy czytamy, że w perspektywie iluś tam lat i to całkiem realnych perspektywie, której jeszcze doczekamy, prawda, Wisła może być rzeką epizodyczną na pewnych swoich odcinkach, to jest coś, co jest kompletnie niepojęte, prawda? Więc wydaje mi się, że te rozmaite nasze napięcia, lęki, obawy związane ze środowiskiem, rzeka jest tym konkretem, gdzie to się jakoś krystalizuje, prawda? Więc wydaje mi się nie jedynym oczywiście miejscem, ale jednym z tych takich ważnych miejsc myślenia o naszych relacjach z naturą i o tym, cośmy naturze zrobili i co będzie, i co w związku z tym natura zrobi nam za to, prawda? Do tej rzeki pisarze, pisarki wchodzą z bardzo różnych perspektyw, prawda? Bo to są i teksty poetyckie o rzece, i reportażowe, i historyczne, relacje z podróży wzdłuż rzek, prawda? Więc jakby to są wspaniałe jakieś przygody z tymi rzekami, bardzo różne od siebie, Nie pisane w jednej tonacji i nie jakoś ujednolicone, więc wydaje mi się, że ten żywioł rzeki dochodzi jakoś do głosu i to jest, takie są czasy po prostu teraz, to znaczy, że to doszło do głosu i się pojawia.
Słucham cię, jak mówisz o tych meandrach i mówisz o tym niezapanowaniu nawet nad tekstem. I jednak okazuje się, że chociaż to nie jest natura, bo to jest przecież wymyślone przez człowieka. Dziadek panuje nad kolejami, prawda, potrafi znaleźć odpowiedź na każde pytanie, chociaż jest tam jeden moment, że się nie da.
Tak, no bo dziadek jest takim typem technokraty, prawda, który jak wymyśliłem sobie, że dziadek będzie posłem, no to oczywiście pierw mi się potwierały takie proste perspektywy, że działacz, KOR, prawda, i tak dalej. I tutaj no, zbudować mu biografię na podstawie jakiegoś zlepka, prawda, tych biografii legendarnych opozycjonistów, prawda, czasów PRL. A potem pomyślałem sobie, że może nie, że może nie będzie takim właśnie tym etosowym, ideowym, prawda, działaczem i opozycjonistą, tylko będzie zwykłym technokratą, którego interesuje, który pracuje na kolei, układa rozkłady jazdy i w rewolucji go najbardziej interesuje, jak tę rewolucję zaplanować, prawda. Jest tam takie zdanie, które on wypowiada w pewnym momencie, że idzie transformacja, prawda, no i mówi, że ludzie od etosu mają bardzo dużo, prawda, natomiast no to trzeba bardzo precyzyjnie zaplanować, prawda.
Tak.
On jest jednym z tych niewielu, którzy czują, że to jest w gruncie rzeczy wyzwanie logistyczno-technologiczne i tak dalej, co ma też swój taki dwuznaczny i złowrogi wydźwięk, ale jednocześnie jakby pokazuje zupełnie innego człowieka niż właśnie tego, prawda, trochę romantycznego bohatera, który w nowej odsłonie, prawda, walczy o Polskę i o wolność.
I jeszcze nawiążę, powoli zmierzając do końca. I teraz cały czas myślę, powoli zmierzając do końca, czy rzeka ma koniec? Nie. Właśnie, czy ma początek też? Nie. W ogóle...
Tak, to są. Mnie rzeka zafascynowała z powodów filozoficznych, dlatego że tutaj wszystkie nasze kategorie, które mamy względem rzeczy, względem miejsc, zawodzą. I więc dlatego jest dla mnie wyzwaniem dla myślenia, bo nawet te wszystkie frazy, które wydaje się już mamy oswojone, bo przecież powtarzamy frazę Heraklita od dwudziestu paru wieków, mówię, w naszej cywilizacji, to jednocześnie nadal wydaje mi się nie rozumiemy, prawda?
Tak.
Bo znaczy początek rzeki, znaczy koniec rzeki, czy to jest początek w czasie, czy w przestrzeni i tak dalej. To wszystko są ciągle wyzwania, mimo że wydawało się, że mamy już ten świat opanowany, prawda? Rzeka w tym sensie również dla myślenia jest wyzwaniem, bo te wszystkie, nawet powiedzenie, że rzeka jest nie na miejscu, <laughs> prawda? Bo to nie za bardzo można znaleźć jakieś słowo, które rzekę w taki najprostszy sposób określi, no bo nie jest miejscem. No, można powiedzieć, jest elementem krajobrazu, ale co znaczy jest elementem krajobrazu? No, elementem krajobrazu może być koryto rzeczne, nabrzeża tej rzeki, drzewa zwieszające się nad tą rzeką, to co widzimy na horyzoncie, kiedy zbliżamy się do rzeki, ale to jest element lądu, a nie rzeki, prawda? Więc w sensie rzeka nie jest miejscem, bo się porusza, miejsca się nie poruszają i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest coś, co rozbudza moje myślenie i gdzieś tam zaczyna iskrzyć. Mówiąc krótko, zmierzam do tego, że pracuję teraz nad esejem o rzece, który będzie poszerzoną wersją eseju z rumowisk. Więc to nie jest sprawa dla mnie zamknięta, bo stwierdziłem, że zbyt dużo jeszcze jakichś tam myśli się pojawia i wątków jest niepociągniętych, czysto już dyskursywnych, więc teraz siedzę nad tym esejem o rzece i mam nadzieję rychło go skończyć.
Przyznaję też, że musiałam zaglądać do słownika. Oczywiście, że w takich momentach mam mnóstwo kompleksów, ale wtedy zakładam, no dobra, Wit Szostak przecież też tego wszystkiego nie wie o hydrologii, o rzekach i też pewnie musiał sprawdzać.
No ja rok temu w ogóle w większości pojęć, które używam w tej książce dotyczących rzeki, ja rok temu w ogóle nie znałem, a niektóre odkrywałem przy okazji, prawda, bo kiedy zacząłem pisać o rumowiskach, to sobie gdzieś tam, prawda, sprawdziłem w jakiejś książce coś na temat rumowisk, no i nagle się okazało, że w rumowisku są toczyny, wleczyny, unosiny, zawiesiny i roztwory.
No właśnie. Tak. To już też wiem, słuchaj, wszystko przeczytałam. Tak.
Wiesz, ale to były słowa, no poza zawiesinami i roztworami, które znamy z chemii, to wszystkie pozostałe cztery były dla mnie, trzy. To były dla mnie nowe słowa i fascynujące zresztą, prawda, że jest dziedzina, gdzie pojawiają się te słowa, bo to jest zresztą też pokazuje, odsłania magię języka, bo mimo, że słyszymy po raz pierwszy słowa toczyny, wleczyny, unosiny, to intuicyjnie rozumiemy, prawda, bo one są zbudowane z tych rdzeni, które my znamy w innych kontekstach, więc nie musimy specjalnie, gdybym komuś powiedział to po raz pierwszy te słowa, po raz pierwszy powiedział, no dobrze, czym się różnią toczyny od wleczyn, to powiedział, bo toczyny są toczone, wleczyny są wleczone, prawda, to jest jasne, nie? W związku z tym to są słowa, które są z jednej strony nowe, a z drugiej strony dobrze zadomowione, więc ta gra języka, który jest nowy, a jednocześnie niby odsłaniający na nowo, a jednocześnie jest językiem zbudowanym ze starych struktur, jest dla mnie rdzeni, jest dla mnie fascynujące.
To jest też komplement dla ciebie, bo przecież kto inny może po prostu odrzucić książkę, a ja z taką, wiesz, zaciekłością myśliwego, chociaż przecież ja nie poluję, przeglądałam, wiesz, i szukałam właśnie w słownikach znaczeń. Dwa wątki jeszcze. Heraklit zdradził rzekę, wybrał ogień i to mnie ciekawi, bo jak ty powiedziałeś, że ciebie ciekawi szukanie tej drogi do opowieści, no i kombinujesz na te różne sposoby, to gdyby teraz pójść żywiołem ognia, jaki masz pomysł na to, żeby wejść w opowieść tak, jak jeszcze nikt nie wszedł, bo jest spopielone i musi powstać nowe?
Wiesz, no teraz nie jestem w stanie tego pomysłu wygenerować, więc jakby trudno mi jakoś tak teraz podjąć ten wątek, ale to jest tak, czasami jakiś pomysł mi przychodzi i nagle coś mi świta, prawda? I on się wydaje mi szalony na początku, na tyle szalony, że ja się go boję, w takim sensie no, nie będę w stanie, to znaczy to jest tak już odjechane, że po prostu, że fajnie brzmi w takim streszczeniu w 5 zdaniach, ale no, napisać powieść w ten sposób to chyba się nie da. Tak miałem przy Szczelinami, prawda? Pomyślałem sobie, a napiszę powieść wierszami i to będzie taki właśnie no, zbiór wierszy zebranych na przestrzeni dwudziestu kilku lat pisanych przez poetkę.
I się dało. A było nie...
Ale wiesz, jaki miałem moment? Napisałem pierwszy tomik, ale nigdy nie pisałem wierszy, żeby było jasne. Poza jakimś licealnym okresem i to był